Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie i bardzo gorąco pragnę Was zaprosić do wspólnej refleksji nad słowem, które Kościół kieruje do nas w dwudziestą szóstą Niedzielę Zwykłą. Widzę taką pewną jakby paralelę, odniesienie do tego, o czym słyszeliśmy tydzień temu. Mianowicie wtedy, jak pamiętamy, gospodarz wychodził i zapraszał do swojej winnicy. I rano zaprosił osoby, którym obiecał denara za pracę. I tutaj mi się tak kojarzy ta scena trochę z filmem Shrek, jak Shrek się pyta, kto by go zaprowadził do miasta i tam krzyczy osioł: ja, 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 ja. I myślę, że może ci pierwsi to byli ci, którzy bardzo potrzebowali pracy albo bardzo byli do tej pracy chętni i oni poniekąd mogli krzyczeć: to nas zaproś, my chcemy tam pójść do tej winnicy. Jak wiemy, że tam zostali jeszcze inni, którzy byli także w późniejszych godzinach zapraszani do pracy w winnicy. Ci byli najbardziej gorliwi, chcieli zarobić tego denara, wiedzieli, że to jest uczciwa zapłata i być może tacy byli właśnie rzucający się do pracy. Tutaj w Ewangelii mamy też w tej przypowieści syna, który jest bardzo chętny. On naprawdę od razu odpowiada natychmiast: tak, ja jestem tym, który pójdzie pracować w winnicy. Ale nie podejmuje tego obowiązku. Rezygnuje. Gdzieś jego chęci, jego pragnienia, jego taka spontaniczność nie idzie w parze z tak naprawdę z podejmowaniem decyzji. Nie podejmuje wysiłku, trudu pracy w winnicy swojego ojca. Ten drugi syn jest poniekąd taki trochę zbuntowany. Mówi: nie, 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 mi się to nie opłaca, tego nie chcę, być może jestem zmęczony, mam jakieś inne plany na swoje życie. Nie ma w nim jakiegoś entuzjazmu, nie ma w nim jakiegoś zaangażowania, chęci w to, żeby pracować w winnicy swojego ojca. Ale pojawia się refleksja, pojawia się jakiś namysł, pojawia się jakiś taki czas, w którym przemyślewuje sobie swoją reakcję. Być może zauważa, że jest ona reakcją egoistyczną, że jego słowa, jego decyzja tak naprawdę rani kogoś, rani serce jego ojca, może sprawia, że będzie przeżywał jakiś trud, ból. Poczynia jakiś, jakiś taki wewnętrzny Dialog z samym sobą, który doprowadza go do tego, że jednak zbiera się i idzie do winnicy swojego ojca. Wydaje się mi, że jest to przypowieść, która naprawdę tak bardzo obrazuje, bardzo ładnie, bardzo tak realistycznie wprost odzwierciedla, obrazuje także i nasze postawy. Są momenty, w których nam, nam, nam się naprawdę chce, chcielibyśmy coś zrobić, jesteśmy zafascynowani, za, zachęceni, mamy wiele planów, tak, zrobimy, to, to jest naprawdę fajne, to powinniśmy uczynić, jesteśmy z tobą w tym. No ale potem, ale potem rodzi się w nas jakiś wewnętrzny opór, albo przestaje nas to interesować, albo jakoś tak nie bardzo widzimy sens tego, żeby jednak ten trud podjąć. Rezygnujemy z wysiłku, z jakiegoś zaangażowania. Ale przecież bywa i tak, jak w tym drugim przypadku tego drugiego syna. Podejmujemy jakąś refleksję z samym sobą i, i dochodzimy do wniosku, że jednak y, trzeba by nam ten wysiłek, ten trud podjąć i, i to czynimy. Y, jak szalenie ważne jest to, żeby się trochę z sobą pozmagać, żeby jednak gdzieś podjąć w sobie samym dialog z samym sobą, żeby zmierzyć się ze swoimi emocjami, żeby zmierzyć się ze swoimi oczekiwaniami, zmierzyć się ze swoimi pragnieniami, by, by jednak ocenić, co jest tutaj naprawdę istotne, ważne, żeby gdzieś na powrót zacząć myśleć według jakiegoś, jakiejś hierarchii wartości, może tę hierarchię wartości na powrót sobie też inaczej ustawić, by jednak nasze działanie było zgodne z tą hierarchią wartości. Byśmy odpowiedzieli na, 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 na jakieś wezwanie, na zaproszenie, byśmy jednak mimo wszystko podjęli trud zaangażowania w to, do czego zostaliśmy zaproszeni.
Każdego dnia zostajemy do czegoś zaproszeni. Zostajemy do czegoś wezwani, zaproszeni w naszym życiu rodzinnym, w naszym życiu zawodowym, w doświadczeniu relacji z innymi, w naszym doświadczeniu wspólnotowym. Ja nieustannie zostaję do czegoś zaproszony także w swoim powołaniu kapłańskim, zakonnym. I ciągle musimy się niejako zmierzyć z samymi sobą. I tutaj, i tutaj jest bardzo istotne to, o czym mówi dzisiaj do nas święty Paweł w tym przepięknym fragmencie listu do Filipian. Mianowicie ukazany jest tutaj Jezus, Syn Boży, ten, który mógł być na równi z Bogiem, który, chcielibyśmy tak trochę współczesnym językiem powiedzieć, nie celebruje swojej boskości, nie stawia jej na majestacie, w majestacie wielkości i wszechmocy Boga, ale uniża samego siebie, przyjmuje postać sługi. Widzi, że istotą jego misji, jego powołania jako Bożego Syna, po pierwsze jest być posłusznym Ojcu, a po drugie, co jest jakoś równolegle czynione, bo to posłuszeństwo Ojcu do tego zmierza, być tym, który jest w służbie braci, bo jest i Bogiem, ale też jest i człowiekiem w pełni. Prawdziwie Bogiem, prawdziwie w pełni człowiekiem i, i staje w służbie nam. To jest właśnie to niesamowite, że wypełnieniem woli Ojca jest służba człowiekowi. Jest wdanie siebie człowiekowi aż do końca, wydanie się wprost za człowieka, by wyrwać człowieka z niewoli śmierci, z niewoli grzechu, z niewoli szatana. Ta jego postawa pokazuje, że będzie się, on się też będzie zmagał w swoim życiu. Przecież w ogrodzie oliwnym będziemy doświadczać, będziemy się niejako przyglądać tego, temu jego wielkiemu zmaganiu, kiedy doświadcza trwogi, lęku przed tak straszną śmiercią, kiedy wprost prosi Ojca, by oddalił od niego kielich, kielich cierpienia.
A jednocześnie mówi to swoje niesamowite: Ojcze, nie moja, lecz Twoja, niech stanie się wola, niech się wypełni to, do czego Ty mnie posłałeś. I to jest tak naprawdę istotą ofiary Chrystusa, posłuszeństwo Ojcu. Zanim zostanie przybity do krzyża i umrze na krzyżu, to On już złożył ofiarę z siebie samego Ojcu za nas. Tak, przez swoje posłuszeństwo. I to jest istotą ofiary Jezusa Chrystusa. Nie jest wolny od zmagania. Nie jest wolny od pokusy. Nie jest wolny od tego yy, pomyślenia, że może trzeba byłoby to wszystko odrzucić i, i nie podejmować tej śmierci. A jednak czyni to, bo jest wierny i Ojcu, i wierny człowiekowi. I dopiero wtedy, gdy jakoś tak się wpatrujemy w Chrystusa i kiedy też jakoś nieustannie prosimy Go o to, by, by dawał nam ten sposób swojego myślenia, żebyś nas ubogacał, czy swoją łaską napełniał nas tym Jego rozumieniem rzeczywistości, tym, tym Jego rozumieniem Ojca i tym Jego rozumieniem człowieka, żeby nas uzdalniał do posłuszeństwa Ojcu i uzdalniał nas w mocy swojego Ducha do bycia posłusznym człowiekowi, wtedy łatwiej nam jest czynić refleksję na tym, co czynimy. Wtedy myślę, że mamy zdolność wprost do podejmowania decyzji, by jednak nie iść w stronę obojętności, w stronę rezygnacji z wysiłku, z trudu, z poświęcenia i podejmować ten trud, ten wysiłek i to poświęcenie, podejmować konkretne decyzje, które będą wyznaczać naszą drogę bycia wiernym Bogu i wiernym człowiekowi w bardzo konkretnych słowach i bardzo konkretnych gestach. Nie tylko właśnie w słowach, ale może nade wszystko w gestach. I ta wcześniejsza jeszcze pierwsza część listu świętego Pawła, tego fragmentu listu świętego Pawła do Filipian, mówiąca o, o tym budowaniu relacji we wspólnocie, myślę, że niesamowicie ważna. Albowiem to jest takie słowo, które wynika z tego, o czym będzie druga część. Jeżeli, jeżeli ja staję się człowiekiem, który ma mentalność Jezusa Chrystusa, To prowadzony Jego drogą, w mocy Jego Ducha, w świetle Jego Ducha, będę starał się być prawdziwie darem dla, dla wspólnoty, dla innych. Będę starał się patrzeć na innych nie z pozycji kogoś mądrzejszego, wyższego, lepszego, ale właśnie w, w tym wymiarze daru z samego siebie. Nie będę stawiał sobie tego pytania, co inny powinien mi dać, ale co ja mogę i co ja powinienem dać innemu, temu drugiemu. To będzie ten moment, w którym nie tyle będę oceniał poprawność działania drugiego człowieka, ale stanę w prawdzie wobec swojego działania. Sobie postawię pytanie, czy ja w sposób właściwy odpowiadam na to, do czego zostałem wezwany, czy moje myśli, moje pragnienia, a nade wszystko moje decyzje są według tego myślenia, pragnienia i podejmowania decyzji przez Jezusa Chrystusa. I to jest ten właściwy sposób myślenia. To jest ten właściwy sposób myślenia. I jeszcze jedna myśl, jeszcze jedna myśl, która gdzieś tak rodzi się w tych, w tych czytaniach, z tych czytań, z pierwszego czytania, który w prorok Ezechiel jakby taki dialog podejmuje w imieniu Boga z Izraelitami, jaki sposób myślenia jest słuszny, co, nami za, co za nami oręduje? Czy nasze czyny? Czy tak naprawdę postawa naszego serca? Czy postawa naszego serca? Czasami wydaje się, że nasze życie w wielu wypadkach, w wielu wymiarach jest życiem przegranym, że tak yy, niewiele dobra uczyniliśmy, a popełniliśmy z drugiej strony tak wiele zła. Ale stajemy w jakiejś niesamowitej pokorze przed Panem, świadomi swoich słabości, swoich grzechów. Prosimy Go o Jego łaskę, miłosierdzie i o to, żeby z nas nie zrezygnował.
Ojciec Grzegorz Ryś na tych rekolekcjach, w których byłem, a wcześniej jeszcze rano w kaplicy przy komentarzu do powołania świętego Mateusza powiedział, że miłosierdzie to nie jest jedynie przebaczenie. Miłosierdzie to przede wszystkim powołanie. Można ludziom przebaczać, ale to nie uzdalnia ich do tego, żeby żyli inaczej. Trzeba zobaczyć w nich jakąś możliwość, szansę, dać im tę szansę. Miłosierdzie to przede wszystkim powołanie. Mateusz został powołany do tego, by być apostołem, by być ewangelistą. To zmieniło jego życie. I myślę, że trzeba nam prosić o to, żeby nas Jezus nie tylko objął swoim miłosierdziem w sensie przebaczenia, ale żebyśmy też chcieli otworzyć swoje serca na Jego powołanie. Byśmy pozwolili się Mu powołać, żebyśmy prosili o to powołanie, o to uzdolnienie do tego, byśmy właśnie mogli podejmować wyzwania, do których nas zaprasza. Mimo czasami przeszłości, która była jakimś buntem przeciwko Niemu. Postawa naszego serca. Serca, które pragnie czynić refleksję. Serca, które otwiera się na przebaczającą i powołującą miłość. Serca, które jak Jezus pragnie uniżyć samego siebie, by móc wypełnić wolę Boga i by móc służyć braciom. Szczęść Boże.